Kryszce, ja znalazłem kolejną brzostownicę.
Cześć widzowie, z tej strony Dzidzixu, czyli ja, bo kto by inny. Dzisiaj będziemy grać na serii, nie, nie, Fordas powie jakiej.
My dwa dziki.
No właśnie, my dwa dziki. To jest już odcinek drugi z naszej serii Fordas powie jakiej.
No mówiłem już.
A no tak. My dwa chyba świni.
My dwa dziki, wariat.
A, sorry. My dwa dziki. Chociaż w sumie ja jestem człowiekiem, nie dzikiem. Ale dobra.
Co jest tą brzostownicą japońską? Jak widzicie z poprzedniego odcinka się jeszcze męczymy z brzostownicami. Mega opłacalne, ale nieopłacalne drzewo.
<laughs> No, opłacalne, ale jednak nieopłacalne. Takie trochę to, ale jednak nie.
Ja to jest też krzakorami się męczę, których nienawidzę, których nienawidzimy.
Dobra, ja patrzę, co jest na tym. Yy, bo ja nie wiem, co ja muszę kupić do yy, tego. Mm.
Ale to jest kolejna brzostownica porąbana. Ty. Jezu, teraz mi się cała brzostownica japońska zawaliła pod ziemię. Nie jest. Uff. Co to ma znaczyć?
Ej, jak się nazywało to, co my mamy na polu?
Cała brzostownica. Co?
Jak się nazywało to, co my mamy na polu? Fasolka.
Groszek. Fasolka, no. Ja to ja się z krzakorami męczę.
Dobra, to już, ja szukam. Co?
Ja to się z krzokiem męczę.
O, jest, kombajn do fasolki. Ja cię kręcę, ich to chyba posrało.
Co?
Za dwadzieścia pięć tysięcy możemy to wypożyczyć. Zobaczmy najpierw, ile litrów kosztuje.
Chyba przewijamy. Jeszcze sobie ryżem popracuję.
Czekaj, ja sobie zobaczę ogólnie, ile kosztują te rzeczy. O, ej, fajne są te. Chcesz nawozić?
Co?
Za dwanaście tysięcy jest misja do zrobienia. Na Kate, bardzo duże pole.
Ty, ale promocja! No Steyr, Steyra jest na promocji.
Wiem, chcesz zrobić ten? Chcesz zrobić zadanie siedem hektarów. Kropka dwadzieścia dwa. Chcesz zrobić? Nawozić?
O którą ci misję chodzi?
Yy, no, na misjach klikasz na nowe i tam masz nawożenie i to jest pierwsza. Teren gospodarstwa, w sensie wiesz, dw- za dwanaście tysięcy euro. Chcesz zrobić?
No nie za bardzo. Ty możesz se potem pojechać.
Nie chcesz robić? Ty nie lubisz nawozić?
No mam tutaj mega dużo teraz roboty z tym ryżem.
A. Wycinka suchych drzew nie potrzebuję.
Ja bym chciał teraz na tym odcinku zrobić dwa pola ryżu. A po odcinku zrobić jeszcze jedno.
Ja chyba sianokosy będę robić, albo nie. Co to znaczy pielenie?
Ale na jakąś misję pojedzie.
No, dobra. Ym. No ja u Kate robię tą misję.
Z nawożeniem?
No. Pożycz przedmioty. Przyjmij zlecenie. Okej.
Ja dalej tutaj jeszcze koszę z tym ryżem. Czekaj, stój, jak jeszcze jesteś.
Ej, bo ja zrobiłem dwa te. Dwie misje, nie.
E, fajne są obydwie.
Ja już jedną anulowałem. Dobra.
Czy
Ro- to chcesz w końcu, czy nie chcesz porobić?
chwilę mogę zrobić, ale na pewno nie za dużo. No dużo chcę sobie dzisiaj skosić.
To czekaj, ja ci podepnę tego. Ym, tego i ci dam, a resztę sobie ja zrobię. Jak chcesz też chwilę. Yy, nawóz stały muszę. Tak, tak. Dobra, nawóz stały muszę sobie kupić.
Mam jeszcze do ciebie jedno pytanie.
No.
Yy, czy ty mi ten? Bo to ile to pole kosztuje? pięćset tysięcy, czy dasz mi, przywieziesz mi, znajdziesz jakiś ciekawy ten do nawoz, do obornika, nie do obornika, tylko do wapna, bo mamy dwa pola do zwapnowania.
Co mamy?
Dwa pola do zwapnowania.
To, które kosę i to koło gospy.
Nie, nie wiem, to ty sobie to tam załatw, bo ja już jadę na misję. Tylko teraz pytanie, gdzie było to pole? Mm, to było pole
To jest to tuż koło sklepu, to jest tuż koło sklepu.
numeru siedem. Dobra, P.
Jedziesz, nie, nie skręcaj tu, jedziesz ten. Ja się tu do ciebie. O, czekaj, stój, stój, stój. Chcę się do ciebie dosiąść.
Ale chyba się nie da. A nie, jest siedzenie.
Ale się nie da.
Ej, to wejdź od drugiej strony.
Też się nie da.
To właśnie na ten. O, da się.
Co?
Wsiadłeś czy nie?
Nie.
A, to tam jesteś.
Ja dalej z ryżem robię.
To bo ja nie pamiętam, które to pole miałem robić.
G P S-a ustawię.
To chyba było to. To jest to?
Uj, G P S-a sobie ustawiłem.
To jest to z boku pole.
Ja sobie G P S-a ustawiłem.
Dobra. O cholercia, co ja se za pole wybrałem?
Które?
Chociaż w sumie nie jest jakieś bardzo duże.
Czekaj, ja tam odwiedzę. Co na nim rośnie?
Mm, fasolka.
Co ty se za pole wybrałeś?
Właśnie też się zastanawiam. Trochę spora.
To jest chyba większa od tej trzydziestki dwójki, co nie?
Od co?
Od tej trzydziestki dwójki, której, nad którą się tak męczyliśmy.
Co, jak żeśmy grali w dwudziestkę dwójkę?
No.
A, nie, bo ja sobie puszczę pra- pracownika. Ej, dziesięć procent już zrobiłem. Pa, jak to leci.
Ja na razie jadę z tobą. Stój, stój! Ja chcę się z tobą tu jeździć.
Ale mi się nawóz zużywa.
Jak to?
No jak stoję, to mi się nawóz zużywa.
Możesz chwilę przyhamować?
No, będę puszczać pracownika. Ej, weź ten, wyjdź, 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 idź stąd.
A podniesiesz mi jeszcze tego? Dragona? Dragona, bo bym chciał się już wysypać.
Coś mi nie idzie. O, jest podniesiony. Dobra, ty se tam rób. A ja... Ile ta pieniędzy idzie?
I czekaj, ta ile tu pieniędzy idzie?
No właśnie, weź zrób to, to. Chyba że to by się nie chce i ja to mam zrobić.
Co mam zrobić?
No to, to. Dobra, ja to zrobię. No ten, ten. Co mieliśmy. To zadanie.
I co mam zrobić?
No, nie chcesz ten nawozić?
Nie, nie, nie. No ja
Właśnie ja nie, ja, ja nie lubię nawozić za bardzo.
to, to se zaraz ci znajdę inną. Chcesz sobie wziąć belowanie?
No mogę sobie wziąć, a ty zrób to. A duże jest to belowanie?
Ale ostrzegam cię, to też będzie na tym polu. <laughs>
A jak duże jest to belowanie?
Nie. Pierwsze belowanie na nowe. Zobacz, jakie to duże roboty będzie.
A ile się za to dostaje?
siedem tysięcy.
To nie, dzięki.
Belowanie czterdzieści. Wiesz, co mi się najbardziej chyba z tych wszystkich misji podoba, to praca pokosówką. Aha. To dzięki.
No to zrób sobie tą pracę pokazówką.
Ale wiesz, gdzie ona jest?
Gdzie?
Na tym polu numer siedem. <laughs>
No czekaj. Transport drzew się zastanawiam, czy sobie nie wziąć, bo jest opłacalny transport.
Ale wiesz skąd? Z tego pola siedem.
Ale co?
No ten transport drzew.
Nie.
Wycinka suchych drzew, to by ci się, to by ci się spodobało. Wycinka suchych drzew. Albo owijanie bel.
Dobra.
Ja bym se, albo nie.
Dobra.
Ja bym se chętnie to chwastowanie wziął. Co?
Ej, to zrób to nawożenie pola siedem, bo już i tak się kończy. W sensie i tak kończymy to już. A ja jadę nowe zlecenie robić.
To ja mogę tak bez groły jeździć. Ja sobie mogę w kółko jeździć. Co?
No mniej więcej tak.
Ja se G P S-a muszę ustawić. Nie da się robić bez G P S-a. Aha. Co oni są za mądrzy? Nie, nie mogę sobie ustawić G P S-a. Teraz już mogę.
Nie ustawiaj, bo to za dużo pieniędzy bierze.
Ale G P S-a! G P S jest za darmo.
Jakiego G P S-a?
No G P S-a sobie ustawiam.
A co to daje?
O wiele łatwiej mi się robi.
A jak to działa?
Chodzisz w pracownik F C i tam koło masz G P S-a i ja sobie go ustawiam.
No i co ci to zrobiło?
Ułatwia mi dużo pracę.
O!
Pokazuję, gdzie mam jechać.
Dobra widzowie, pokazuję wam właśnie, jak się pracuje tym maszynką Iseki. Tak tutaj o, jedziesz do przodu, tutaj masz to, co zbie-, ups, to, co zbierasz. O, tak fajnie to wychodzi taką falką, a reszty nie mam pojęcia, jak to działa. Y, więc takie nowe newsy, takie wiadomości fajne.
Chyba sobie wezmę to koszenie pokosówką.
Dobra, ale weź skończ to, co już zaczęliśmy. Skończmy to, co zaczęliśmy. I tak odcinek za niedługo będziemy kończyć.
Jeszcze sześćdziesiąt osiem procent. Ten G P S mega dużo pomaga. Ty jeszcze nie zacząłeś tego, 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 tej misji.
No jeszcze nie, bo mi auto dopiero jedzie. Bo mi się samemu nie chce jechać.
Sorry, jak drogi.
Ej, a ile ty już pól skosiłaś?
Koszę pierwsze.
A to wiesz, że my już mamy czterdzieści pięć procent? Zawsze mi jeden kombajn wystarczył na wszystkie trzy pola. Dziwne trochę, ale dobra.
Tylko nic mi nie koś, bo ja chciałbym sobie całe pola wykosić.
Ups.
Co?
No już zacząłem kosić.
To skończ se to pole.
Nie, dobra, wysiadam. Ja i tak nie za bardzo lubię kosić, bo miałem widzom pokazać, pokazałem.
Mm.
Wezmę se belowanie, no nudzi mi się, więc se to belowanie wezmę. Przynajmniej za to dużo pieniędzy wpadnie. siedemdziesiąt dwa procent.
Dobra, to gdzie są te drzewa, które miałem przetransportować? Mm, tu gdzieś.
A gdzie ty jesteś? Ale wiesz, że ty źle jedziesz?
Właśnie ja sam nie wiem.
A wiesz, że ty sam źle jedziesz? Ty masz jechać na to pole siedem. A po drugie nawozu mi już brakło.
Mm. Ja nie mam jechać na pole siedem. Ty mi cały czas mówisz, że ja mam jechać na pole siedem. A ja nie mam jechać właśnie na pole siedem. Czemu ty mi mówisz, że mam na pole siedem jechać? Dobra, teraz pytanie, gdzie ja miałem skręcić?
Ja tym Masseyem Fergusonem pędzę jak nie wiadomo gdzie.
A ile na godzinę jedziesz? Ej, wiesz, że ja dostanę siedem tysięcy za to, że mogę zrobić to, co najbardziej właśnie lubię?
Co?
Czy to załadować drzewa i je wywieźć? Co jest? Jaki lag? Jakie ja tu mam lagi?
Gdzie ty kupiłeś ten?
Zauważyliście, widzowie, że mam jakąś czerwoną ulicę? Co mówisz?
Gdzie kupiłeś te, ten, te worki?
A, wchodzisz w sklep. Mm.
I w materiałach.
Nie, wchodzisz y, na samym, samiutkim dole są obiekty. I tam masz palety Big Bag albo po prostu te worki. A to ty nie kończysz tej misji?
No kończę.
O! Patrzcie widzowie, nie no co... Deńko, po prostu najładniejsze poukładane kłody, jakie widziałem. Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie ja mam je wynieść później. Zobaczmy se. Przetransportuj drzewa do południowego tartaku, aby otrzymać zapłatę. Wszelkie uszkodzenia drzew spowodują obniżenie opłat.
Dobra, lubisz jeździć?
A co?
Nie, bo będę musiał daleko jechać na południowy tartak.
Ale wiesz, gdzie jest południowy tartak?
Co?
Ale ty wiesz, gdzie jest południowy tartak?
Nie.
Tam, gdzie właśnie ty jesteś.
Jak i tam, gdzie ja jestem?
No to jest południowy tartak.
Serio?
No.
Wow.
Trochę coś się znam na tej mapie Hutan Pantai. Ja no, ja się muszę brać za te zbiory i to szybko tego ryżu.
A ja się tu na szybko biorę za tą misję, bo mało czasu zostało.
No, ja bym chciał jeszcze sobie beloko-, belowanko zacząć.
I tak już tego nie zdążymy. dziewiętnaście, dwadzieścia minut. Dobra, widzowie. Y, jutro wejdzie jeszcze jeden odcinek z C S A. Chociaż w sumie nie, nie wejdzie. Nie chce mi się nagrywać. Może nagram, może nie.
Chce ci się dokończyć tą misję?
Którą?
Tą, co robię.
Nie. No dobra, trochę za małą tą przyczepę mi dali. Teraz gdzie jest południowy tartak? Mm.
No ale ty jesteś na złym tartaku.
Serio? Co?
Jesteś na złym tartaku. Masz jechać na samą górę mapy.
No, wiem. Określij miejsce docelowe. Tartak. Dobra, widzowie, ja wam szczerze dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hej.